Can I have $40,000?
To do what?
Yo, yo, wchodzę tak, jakby kończył się świat.
Do you have a lot of money?
I feel like I have a fair amount that I work hard for.
Yeah.
Yo, yo.
You know, I paid $1,800 for us to do this here.
Okay. You want me to reimburse you?
That would be nice. Are you offering?
I can.
Yo. Wchodzę tak, jakby kończył się świat. Chwilę łap, bo zaraz możesz gdzieś piach. Życie przewrotne czasem nie daje szans, a było już tak dobrze, łatwo na dno spaść. Na szczyt wejść jest trochę trudniej. Możesz jak syzyf kamień pchać jak głupiec. Bez wyniku, bez progresu, bez kwitu. Dla nas nie taki scenariusz. Mam już plan, czy wypali, czas zweryfikuje w życiu. Nie ma co się bać, zjada cię strach, to w stronę gwóźdź. Wpierdolamy ci ten ostatni, na zawsze zaśnij. Bez litości konkurencję czeka los straszny. I ciebie zjebie, jak okradłeś brata. Spotka za to, prędzej czy później kara. Wszystkie zło stracisz, oddaj hajs i nara. Nie oddasz, twoja kość będzie łamana. Zraniłeś kogoś, to miałem cię za brata. Okazało się, że jesteś zwykła szmata. Twój honor nie ma go, spuszczony w kiblu gówno. Brak słów, jebać cię kurwo. Ej, ej, dlaczego tak się boisz, co odjebałeś? Przecież się kanałami zapierdalałeś. Widziałem ostatnio, jak spierdalałeś. Niestety, będziesz rozjebany. Taki los szmaty, nie zdążysz wyjść z bramy. My już tam na ciebie czekamy, bo wisisz hajsy, zwlekasz, inaczej załatwiamy. Bum, pał, pał, strzał, odcinam tlen. Leje się krew, robię cię sam, posłuszny jesteś jak pies. Zraniłeś brata, to jakbyś tak, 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 to tak jakbyś zranił mnie. Zraniłeś brata, to tak jakbyś zranił mnie. Jebać ciebie, ściągnąć złoto, opierdolić rękę. Zarobiłeś presję za cenę godności jak śmiecie. Jedno słowo, utylizacja. Nie myli się mój człowiek do ciebie. Zachłanna łajsa to okrada brata. Mam ochotę rozjebać ciebie. Ej, tak robią leszcze, tak mają leszcze. Jebać.
Moja liryka, moje flow fenomenalne, powierzchnie tnące, kierujące progresem. Twojego stopnia wspinające, świata płonące, niewiarygodnie nagrzewające atmosferę. Czaj tę bajerę, przebijającą barierę. Naszych gości zapierdala, nie czuję lęku. Mam coś nowego, kreacji ludzi w ręku. Przyszłość w ręku, szacunek w kręgu undergroundu. Robię te kolaboracje bez specjalnego względu na nację. Z miłości do rapu, bo szukam podkładu. Ty z tej miłości szukaj dalej napadu. Robię dwóch taktów wsadu, nie tylko gdy robię nowy materiał dla składu. Notoryjny palacz bitów, zmieniam atmosferę, dorzucając do czatu i uderzam w postaci czarnego wiatru. Bang, bang, bang. Zostawiam zgliszcza oraz łez patu. Śmierć i anihilacja. Ktoś we mnie dostaje napadu.
Tous c'est l'effet de masse, je les efface tous d'une seule face, faite de tête 3. À cheval sur mes principes, mais tu veux la guerre, je te nique. Je te découpe en quatre comme un Kit Kat en 4 mars. T'attends que ça se passe, je suis là où ça se passe, je suis tellement là où ça se passe. Si je passe pas, y a trop de place. Si je passe pas, y a pas de frappe, pas de lucarne, pas de match, y a pas de match, y a pas de cash. Je fais des tours de passe-passe. Je fais ça dans mon 4x4. Pour repartir cash-cash. Le prof aura toujours plus de classe. Je te la fais. Un prof, ça a toujours plus de classe. Par rapport à la base. Vas-y, dégage. Par rapport à la base, mais dès les premières phases, tu captes que je suis loin du rappeur de base. Va falloir un peu plus de classe, moins de couplets nasses. Si tu veux inverser le rapport de force, et si jamais l'idée traverse l'esprit de la partie rappeur de force, je suis pas sûr que tu puisses, c'est là que le rappeur force, je pense, je suis, je cache, je suis, je casse, je suis les plaques, le rappeur qui les froisse, le rappeur qui les plie, un peu normal qu'on m'appelle le prof. Repasse.